Siema, tu Zander X D osiem sześć jeden, dużo tych liter, okej. Dobra, mój pierwszy film z Minecrafta to będzie jeden sześć cztery. Oczywiście Minecraft nie mogę iść na multiplayer, to jest bardzo do dupy. Miłego oglądania i w ogóle za niedługo wakacje mamy, zarobiście. Dobra, nazwijmy to Zander sam za... Co ja tu? Zander, a dobra, sam. Przetrwanie. Przetrwanie. Mam tutaj takiego fajnego moda. Kurwa, poruszałem to. Mam tutaj takiego fajnego moda, co nie? Z broniami. What? Fuck you, that fucker maker. Dobra. Mhm. Tu zrobię cięcie. W ogóle. To na razie chwilę tak zrobię cięcie, żeby to się załadowało. Po cięciu się w ogóle załadowało. To ja wam puszczę mój ulubiony, moją fajną taką muzyczkę, co nie? Taką fajną muzyczkę puszczę wam. Dobra, już będzie szła. To jest bardzo fajna muzyczka. To ja w tym czasie, jak pójdzie ta muzyczka, teraz to się, to ja będę szukał miejsca fajnego. Albo będę ciął drzewa.
Dobra. Gospel dwa tysiące jedenaście. Piski, zyski i wytryski. Wokół mnie jest wieś. Nakurwiamy! Yeah! Kozy, kaczki, kury. Krowy, gęsi, knury. Cepy, widły, kosy. Żniwa, siano, kosy. Warchlaki i maciory, ziemniaki do obory, traktor snopowiązałki, siekiery, sierpy, pałki, ciągniki i kombajny, kurwią się klacze w stajni, trajkoczą kumoterki, babki, ciotki i szwagierki, pługi, motyki, brony, palą szlugi, kurwiszony, samogon walą chłopi, siano, kiszonka, snopki, remiza, sołtys, G S, skóra, kajdan, szelest, dojenie mleka z cyca, kalosze, gnojowica, spoilery na cień, paski na adidasach, salceson i kaszanka, przez wieś jedzie furmanka, wpierdole i odwety, baby robią kotlety, chłopaki pod sklepy, tam piją, palą pety, mleko pan pasza śruta, przyjebać w ryja z buta, bimber i boruta, tak wieś się bawi tutaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi, możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi, ogarnianie świń i koszenie siana, żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj. Wieś nigdy nie śpi, wieś się nie budzi, możesz do nas wpaść, lecz nie wkurwiaj ludzi, ogarnianie świń i koszenie siana, Żyjesz tak jak my, albo wypierdalaj! Świerku, twoje wokale bolą bardziej niż drzazga w fiucie. Gospel i sosen, yeah. Dupy proszę! Jestem na wiosce, to jest Sosen Gospel! Jesteśmy na wiosce, to jest Sosen Gospel!
Wyruszyłem w pole, żeby dobrze je zaorać. Założyłem swe gumiaki i wskoczyłem do traktora. Miałem starą klaczę, ale gdy przyjechał gospel, to oszamał ją w stodole, nie zostawił nawet kostek. Miałem cztery świnie, miały trafić do uboju, ale gospel je odkupił, by powiesić w swym pokoju. Nigdy nie rozumiem typa, ale kiedy tylko wpada, to pomaga mu jak mogę ganiać kury od sąsiada. Ha! Moje miasto gminne jest jak twoje powiatowe. Taki tutaj świeci słońce, taki tutaj mamy trzodę. Kiedyś byłem chamem, dziś nie jestem w tym najlepszy. dwa tysiące jedenaście nadajemy prosto ze wsi. Knury i maciory, wywozimy tego wory. Wszystkie bulwy ziemniaczane pakujemy do obory.
Dobra. Dobra, wróciłem. Nie wiem, czy tą piosenkę słuchać było, ale zobaczę. W ogóle miałem szukać, a ja tu zbierałem drewno, kurwa mać. Dobra, jestem początkowy, trochę w tego Minecrafta wpierdół gram. Okej. Powiem szczerze. Wezmę dwa T. Spadochrony. To wezmę. Nie ma bota, żebym sobie nie wziął kałacha. To ja wrócę. Nie, nie po przerwie. Po przerwie. Tutaj sobie wezmę krosa. O, kros jest zarąbisty, ale mi się przyda tylko jeden. Ja już go postawię. No i resztę w pizdu można wywalić. No, wyłączę głos, to za... Dobra, wróciłem. Dobra, teraz weźmiemy sobie jakiegoś kałacha. Nie takie dziadostwo. Może to. Dragon Gór. Mm. O, tego kałacha właśnie. Ale zobaczę w ogóle, jaka to jest broń. A. Nie, to jest właśnie to do dupy.
Nie, to jest ta do dupy, to ją wypierniczamy. Nawet nie mamy o czym gadać. To jest takie do dupy. Ale ten A K, zobaczcie, jakie to jest boskie. Tylko włączyłem głos. Ale zobaczcie, jakie to jest zajebiste. Patrzcie, idziemy, idziemy, jebie, jebie. Ale nie, zaraz. Jebie, jebie, co nie takie dup. To jest zarąbiste właśnie. No ale zajebisz chodzę. Ale ja nie mogę właśnie strzelać granatami. I nie umiem strzelać w ogóle wszystkim. <laughs> Wezmę sobie to, dwie te. No i strój. No i tylko strój i już nie będę oszukistą. Jakbym to powiedział. Aha, yy, dobra, tutaj. Dobra, dajmy sobie napierśnik oficera, hełm przeciwpiechotny, nogawice żołnierza, albo musie, mógłbym się też przebrać jako złodziej, ale nie będziemy. Złodziejami to będziemy hardkorowymi koksami. Ternecze. Mhm. Czyli, że co nie. No, wejdź. Okej, jesteśmy na motorze. Takie enduro bym mógł nagrać tutaj, co nie takie je, headshot. No. Wypadł z tym. Yeah, hu. Bez skręcania, jedziemy. O kurwa, tam jest woda, tam jest woda! Bo tutaj też jest woda, no. To przeskoczymy, nie da, nie dałbym rady, ja tu kurde jestem prawdziwym endory. Jesteś mój ulubiony motorku. Jesteś. Dobra, pojedziemy sobie gdzieś, no. Bo mi się życie przez ciebie, motorku, traci. Muszę używać takich chamskich rzeczy. Nie wiem, gdzie by tu się budować. Moglibyście powiedzieć. Nie wiem, tu nie ma żadnego prostego miejsca. Kurwa, mać. A widać już, że skurwysyny mnie gonią. Ale okej. O, o, o. Takim komandosem. Jest. Zestrzeli go. Zły, bardzo zły. I w ogóle go ciało nie do słuchawki. Mojego brata na gdzieś wjeżdżał, no to wtedy. To wtedy tak. Wtedy też będzie, okej. To, to jest taki mój pierwszy odcinek, kuźwa, mogłem pomyśleć wcześniej, to bym wtedy tyle nagrał tych odcinków, że... Wiem, mój jako kolega bym ten poreklamował.
Ty chuju ze wsi, ty pizdo z miasta, raczej z wiesie Swajowska. Ja sam pochodzę ze wsi, więc już wiecie o mnie to chociaż skąd pochodzę, nie musicie się mnie pytać. Ej, Zander, skąd pochodzisz? A ja ze wsi tu, kurde. Nie, no, what the fuck. Ty to ty. Dobra, ja nie mieściuch, co nie, bo miasto to ja nawet nie lubię, mam tylko rodzinę w mieście. Ale oni nie są takimi pierdzielniętymi ludźmi. Bo niektórzy to są nawet fajni ze miasta, ale... Wiecie, mafia. Hmm, muszę drugiego A K. A co ty tu chuju moju robisz? No, złapałem ciebie. Oj. Inny.